Bezpieczeństwo na przejazdach kolejowych jest bardzo ważne, zarówno dla kierowców, jak i dla pieszych. Edukacja w tym zakresie powinna być od lat najmłodszych, żeby najmłodsi użytkownicy wzrastali ze świadomością, żeby być uważnym na przejazdach kolejowych, żeby było coraz mniej wypadków i żebyśmy się wszyscy czuli bezpieczni.
Witam Państwa wszystkich serdecznie, szczególnie naszych gości z Komisji Europejskiej. Cieszę się, że możemy się spotkać tutaj na polskiej ziemi. Pociąg łączy Europę. My w Polsce mamy też zwyczaj mówić, że kolej łączy Polskę.
W ramach kampanii Bezpieczny Przejazd od 16 lat edukujemy i młodszych, starszych i dorosłych, jak prawidłowo przekraczać przejazdy kolejowo-drogowe oraz jak zachowywać się na terenach kolejowych. Dzisiaj jesteśmy na dworcu centralnym w Warszawie w związku z przyjazdem europejskiego pociągu, który jest prowadzony w ramach obchodów Europejskiego Roku Kolei. Edukujemy tutaj wszystkich, szerzymy naszą ideę i namawiamy wszystkich, aby zostali ambasadorami bezpieczeństwa.